No to wchodzimy do kryjówki Amaroka. Zobaczmy, jak to tam wygląda. Jeśli uda się wejść, bo trochę tutaj dużo osób jest. No i jestem. To podobno jest podobne do Azgobasa. No zobaczymy, czy na pewno tak jest. To jest mój pierwszy raz tutaj. Było jeszcze o 15:30, jest 18:30, jak teraz to nagrywam. Ale no, nie udało mi się wcześniej wbić. Bo akurat ogrywałem inną gierkę, zwaną Sherlockiem Holmesem. Ale mówię, to są zasady pewnie jak Kaligor. O, zmansztowałem kogoś. Podobno muszę jakieś punkty wbić, żeby nie zostać wyrzucony z gracy. Pytanie, czy to też się zalicza na biciu graczy, czy tylko i wyłącznie na biciu mobów jakichś, czy coś. Bo nie mam kompletnie pojęcia, jak to może wyglądać. Ale dobra, pobijmy sobie pieseła. Tu jest on. Debuffy w niego wbijają, zostałem <laughs> zamordowany, fajnie. To jest pewnie tak samo standardowo jak na Kaligorze, czyli że nie można na początku go zbijać. Czyli dopiero w jakiejś pewnie trzeciej minucie się zacznie. Mam nadzieję, że punkty wbije. Jak widać, wszystko tutaj umiera. Mówię, mam nadzieję, że mnie nie wyrzuci, bo mówię, był jakiś napis, że jeśli nie wbije żadnych punktów. To jest 2 minuty. To było minutę temu. O, New Year. Znaczek. To zostanę wyrzucony z glacy. No i pytanie, czy ja w ogóle tutaj wbiję punkty. Czy właśnie lepiej bić bossa, czy lepiej bić graczy. A z innych ciekawostek jest 4 razy dziennie ten rajd, czyli tak samo jak Azgobas, czyli zgaduję, jak będzie event z BB i BBA, to zgaduję, Amarok też będzie częściej. Na razie go zbijajmy, to jest boss wody, jak widać. Trochę pewnie głośno słychać tą spację. No ale bywa. Healać się tutaj nie można. Nie żeby to było jakoś specjalnie dziwne, w końcu tutaj arena jest PvP też. Ale przeczuwam, że mogę mieć już zbite czasem punkty wkładu. A przynajmniej na to liczę, bo jak nie, no to trochę lipa. A jeśli tak, to wyjątkowo tego boksa otworzę, a następne będę już odstawiać na opening. Może odstawię sobie z 50 boksów. Wtedy się zrobi ten opening, to nawet jakby bardzo, bardzo dobrze poszło, no to w grudniu bym zrobił ten opening. Mówię, nie wiem, czy jakieś punkty wbijam, ale patrzę na to, że jeszcze mi nie wyrzuciło, no to chyba jest git. To jest po prostu pewnie dlatego, żeby nie awczyć sobie na glasy tymi punktami. O, O. Zaczynają wbijać te punkty. Nie jakoś mega, mega szybko, ale jakoś tam leci. No właśnie, dodali teraz te buffy. Wyjątkowo nie robiłem ani streama, ani odcinka z prezentacji tych zmian nowych. Bo uważałem, że i tak to średnio wyjdzie. Choć słyszałem, że sporej ilości osób się nie podobają te zmiany, które teraz wprowadzili. Choć mi osobiście pasuje. Nie czekałem jakoś specjalnie na rework tego aktu, więc dla mnie miło, że nowy raid dodali. Coś tam zmienili w nim, te hardkorowe rajdy aktu czwartego, które na pewno się pojawią na nagrywce. Nie zrobię go teraz, bo mam Ultimate Armor za 25 minut, ale no, będę mógł sobie zrobić powoli. Jak będzie okazja, to sobie pójść na ten rajd, na ten rajd, jeszcze muszę aktu ósmego zrobić. Ale to obojętnie, czy wleci teraz aktu ósmego, czy wyleci aktu czwartego. To będzie szybciej, co uda mi się szybciej zrobić, to po prostu wleci z tego filmik. Ale na 99% oba wlecą w grudniu jeszcze. No mówię, tutaj mega mocno się obrywa od tego bossa. Jest w ogóle zwierzakiem ten boss, czyli mam coś we zwierzęta? W zwierzęta? Nie, mam tylko potwory. No okej. Boss jest trochę zbity. Mówię, zasady pewnie takie jak na Kaligorze. I z tego, co mi wiadomo, leci to ekwipunek chyba od 25 AW do 65. Albo od 45 do 65, nie jestem pewny teraz. Ale jeśli może polecieć ten fajny mieczyk na 4-5, to coś czuję, że on poleci w dół w cenie. Ale na razie nadal będzie kosztować coś tam. No idzie pięknie. Choć tak mówię, raczej mam zbite. Jeśli tu się wbija podobnie punkty jak na Kaligorze, no to raczej mam zbite. No i mówię, częściej będę sobie wbijać wtedy na NosTale'a, bo ostatnio prawie nic nie robiłem w NosTale'u. A teraz będzie okazja, żeby chodzić, chociaż sobie tutaj pochodzić. Są trzy rodzaje w ogóle boksów tego, czyli chyba tak samo jak na Glacy, znaczy na Kaligorze. Choć chyba na Kaligorze są właściwie dwa. Jest ten zwykły dla przegranej, że tak nazwę, drużyny i ten lepszy. W tym lepszym wiem, że lecą i to samo, chyba tylko w większej ilości, że na przykład tutaj powiedzmy by leciało 20 FM-ów, a tam leci 40. Tak samo z piórkami było, wiem. Jak jeszcze piórka były opłacalne, to był przyjemny drop. Jak ci poleciało na przykład 100 piórek, kiedy chodziły one po 10 kaszuka. A teraz te piórka już tak nic nie warte.
Tam morduję sobie puszka. Ale dosyć schodzi ten rajd. No już 5 minut. Będą gdzieś wcześniej napisane daty na tym filmie, znaczy godziny, o których można tutaj wbijać. Na pewno jest 15:30, znaczy 18:30 jest na pewno. 15:30 wydaje mi się, że możliwe, że jest tylko dzisiaj. Przez to, że tak długo trwał ten update. Ale głowy nie daję, bo no nie orientowałem się w tym. Chciałem wiedzieć tylko, kiedy jest kolejny. Żeby się na niego dostać, jak widać się dostałem, no i zobaczymy, czy zbije. Bijąc tak sobie osoby co jakiś czas, parę razy uderzając bossa, jestem w stanie wbić punkty. Mając 9-0 AW, mając miecz na 9-0, mając berka, 20 i TP. Na razie jest zbite 54%. Ale tak jak mówię, dopiero chyba od trzeciej minuty się odblokowuje, nie? To bicie. Na razie przegrywamy 8%. Ale mówię, dla mnie miła zmiana, że takie coś dodali. Jeszcze teraz te osłonki poleciały od cholery do góry. Wszystkie osłonki UI0, U1, więc opłaca ci się będzie chodzić na rajdy na glacy. To będzie dobry sposób na zarobek. Na te niższe levele również. Bo wydropi się nieważne jaką osłonkę i zawsze te 500k, 1kk w aktualnym momencie, bo zaraz pewnie spadną dosyć w cenie. Ale nadal 500k, 1kk, 2kk będzie wpadać. Za nawet najgorszą osłonkę. To dropi z nowego rajdu. I cześć Grzesiu, witam cię. W ogóle dziwne, że tutaj nie ma dźwięku w tej grze. Ale okej. Chyba że mam wyciszony NosTale, ale chyba nie, powinienem mieć. Miałem wyciszony. Ale bardziej chodziło o to, że miałem słuchawki wyciszone mocno. Oj, no bywa. Nie będzie dźwięków nostailowych słychać. Nie wiem, czemu miałem aż tak wyciszonego Nostale'a. Użyjmy sobie alta, lasta, znaczy. I zobaczymy zaraz, jak tam drop. Jakie nowe osłonki? Są jakieś nowe osłonki? Nie czytałem za bardzo tych zmian, które tam zrobili. Wiem, że system reputacji zmienili. No byłem w Nosville. Ale co to ma do rzeczy? Musiałem dostać stuna akurat przed bossem, halo. Sprawdzałem tego mistrza osłonek, ale co to ma do rzeczy? Bo nie czaję nadal. Mistrz osłonek, który jest w Nosville, no sprawdzałem go.
No zajebiście, że mogę coś uderzyć, no ale mówię, raczej mam zbite. Tylko mamy przegrane. Znaczy, ten gorszy drop będzie. W takim razie. To jedynie mogę tutaj graczy pobić, bo tam nic nie pobije. Tam najlepiej było mieć długo, daleko dystansowca. O, złączowałem kogoś. Żeby tam bić. No i 18 tysięcy punktów. Pudełko z prezentem mroźnego Amaroka. Mówię, będę odstawiać sobie te boksy, ale na razie pierwszego sobie otworzymy. Wygląda to tak. I leci z tego mały szafir doskonałości razy 3. Znaczy, w moim przypadku poleciał mały szafir doskonałości razy 3, czyli jest okej. Zawsze jakoś pepeki będzie można nabijać. Co prawda ja sobie raczej nigdy nie wbiję tutaj pepeków, ale no ciekawa opcja. Czyli wygląda tak samo jak Kaligor, tylko że trudniejszy. Inaczej się respi, no bo inna mapa to jest. I jest 4 razy dziennie. Czyli no fajna opcja. Całkiem. Niech mnie ktoś zabije, bo nie wiem, jak się stąd wychodzi. Choć właściwie pewnie portalem. Jep. No i dobra. Tak się oto prezentuje ten cudny...
Trzy księgi filozofii okultyzmu.
Co to miało być? Tak się prezentuje oto ten cudny nowy rajd. Nie wprowadzili żadnych innych poza jeszcze hardkorowymi, które też się ogarnia, ale to w przyszłości. No mówię, przyjemna dla mnie zmiana. Wiem, że ludzie narzekają tutaj na zmianę glacy, ale mi tam osobiście ten update pasuje, bo nie nastawiam się w tej grze na PvP, więc rzeczy pod PvE zawsze mile widziane.